Ten tekst możesz zastąpić dowolnym swoim tekstem. Możesz wpisać lub wkleić własny tekst w tym polu tekstowym. Wypróbuj różne języki i głosy. Zmień szybkość i wysokość głosu. Możesz nawet dostosować język znaczników syntezy mowy S S M L, Speech Synthesis Markup Language, aby kontrolować brzmienie różnych sekcji tekstu. Kliknij język S S M L powyżej i spróbuj. Przyjemnego korzystania z zamiany tekstu na mowę. Utrzymania przykrywki podczas inspekcji. Hayes podniósł swój bezpieczny telefon i wybrał numer, którego nigdy nie miał nadziei użyć. Tu pułkownik Hayes z Camp Meridian. Muszę pilnie porozmawiać z generałem Mitchellem w sprawie jego córki. Głos, który odpowiedział, był ostry i sprawny, a w ciągu trzydziestu sekund pojawił się nowy głos, głos, który wymagał natychmiastowej uwagi od każdego w mundurze. Tu generał Mitchell. Pułkowniku, rozumiem, że doszło do incydentu z udziałem mojej córki. Hayes zamknął oczy i złożył raport, który zakończy kariery i potencjalnie zamknie jego bazę. Sir, około godziny temu kapitan Marcus Brennan z kompanii Bravo fizycznie uderzył generała majora Mitchell w naszej stołówce. Napaść była świadkiem około sześćdziesięciu członków personelu i została nagraną na kamerach bezpieczeństwa. Cisza po drugiej stronie linii trwała tak długo, że Hayes zastanawiał się, czy połączenie nie zostało zerwane. Kiedy generał Mitchell w końcu się odezwał, jego głos był kontrolowany, ale niósł podtekst, który sprawił, że Hayes był wdzięczny, że rozmawiali przez telefon, a nie twarzą w twarz. Zabezpieczyć wszystkie dowody, pułkowniku. Zespół jest już formowany. Carter został wezwany do biura Hayesa w ciągu godziny. Gdy relacjonował incydent precyzyjnie, od początkowej konfrontacji Brennana do momentu, gdy uderzył kobietę, obserwował, jak wyraz twarzy pułkownika stawał się coraz bardziej ponury. Kiedy Carter zakończył swoją relację, Hayes skinął głową powoli. Starszy sierżancie, muszę pan zrozumieć, że byłeś świadkiem napaści na generała majora. Nie tylko jakiegokolwiek generała majora, ale generała majora Sarah Mitchell, córki przewodniczącego połączonych szefów sztabów. Carter poczuł, że jego kolana niemal się uginają na to odkrycie. Sir, wiedziałem, że coś jest nie tak, kiedy zobaczyłem jej reakcję na uderzenie. Przyjęła to jak ktoś, kto dokładnie wiedział, co się stanie potem. Zrobił przerwę, a potem dodał cicho. Sir, powinienem był zgłosić go miesiące temu, kiedy widziałem, jak osaczył szeregową Martinez. Gdybym to zrobił, może by się to nie wydarzyło. Hayes wstał i podszedł do okna, patrząc na bazę, która prawdopodobnie będzie pod federalnym śledztwem w ciągu kilku godzin. Starszy sierżancie, wyznaczam pana do zabezpieczenia całego personelu, który był świadkiem incydentu. Nikt nie opuszcza bazy, dopóki nie zostanie przesłuchany przez śledczych, którzy już są w drodze. Trzy helikoptery pojawiły się na horyzoncie w ciągu czterech godzin.
Generał porucznik David Brooks wysiadł pierwszy, a za nim dwóch innych generałów. Ich postawa jasno pokazywała, że Camp Meridian jest teraz centrum federalnego śledztwa. Kapitan Brennan tymczasem pozostał w swoich kwaterach, pisząc swoją wersję incydentu, całkowicie nieświadomy, że jego wojskowa kariera właśnie się zakończyła, a jego wolność miała zostać mu odebrana. Drugi dzień przyniósł federalnych prokuratorów do Camp Meridian. Asystent prokuratora Stanów Zjednoczonych Sarah Henderson przybyła z zespołem śledczych, sygnalizując, że incydent przekroczył wojskową jurysdykcję i wszedł w sferę federalnego prawa karnego. Generał porucznik Brooks przeprowadził briefing dla federalnego zespołu w sali konferencyjnej bazy, przedstawiając dowody wspierające wiele zarzutów karnych wobec kapitana Brennana. Mamy krystalicznie czysty materiał wideo z napaści, stwierdziła Henderson, przeglądając nagranie z kamer bezpieczeństwa. W połączeniu z zeznaniami świadków i statusem ofiary jako generała oficera prowadzącego oficjalne sprawy Pentagonu, to jest jeden z najsilniejszych przypadków, jakie widziałam dla federalnego ścigania personelu wojskowego. Kapitan Brennan został wezwany do biura pułkownika Hayesa, wciąż wierząc, że zostanie pochwalony za utrzymanie odpowiednich standardów wojskowych. Przeszedł przez bazę z pewnością siebie, spędziwszy popołudnie na przekonywaniu siebie, że jego przełożeni poprą jego decyzję. Sir, kapitan Marcus Brennan zgłasza się na rozkaz, ogłosił, stojąc na baczność. Hayes podniósł wzrok ze stosu papierów, jego wyraz twarzy starannie neutralny. Kapitanie Brennan, proszę opisać mi dokładnie, co wydarzyło się w stołówce wczoraj. Brennan rozpoczął swoją relację z oczywistą dumą, wyjaśniając, jak zauważył żołnierza wykazującego niewłaściwą wojskową grzeczność, uznał za konieczne zapewnienie natychmiastowej fizycznej dyscypliny. Kapitanie, czy podjął pan jakąkolwiek próbę zweryfikowania tożsamości tego żołnierza przed podjęciem fizycznego działania? Zapytał Hayes. Brennan wydawał się zdziwiony pytaniem. Sir, była wyraźnie młodszym szeregowym. Brak widocznych oznaczeń stopnia, a jej niepowodzenie w okazaniu właściwego szacunku potwierdziło jej status. Nie widziałem potrzeby dalszej weryfikacji. Hayes wstał i podszedł do okna, gdzie trzy helikoptery były widoczne na lądowisku. Kapitanie, musi pan zrozumieć coś bardzo ważnego. Osoba, którą uderzył pan w stołówce, nie była młodszym szeregowym. Była generałem majorem Sarah Mitchell, córką generała Jamesa Mitchella, przewodniczącego połączonych szefów sztabów. Kolor spłynął z twarzy Brennana tak szybko, że Hayes pomyślał, że może zemdleć. Usta kapitana otwierały się i zamykały kilka razy bez wydania żadnego dźwięku. Sir, to niemożliwe. Nie miała oznaczeń stopnia. Nie zidentyfikowała się. Skąd miałem wiedzieć? Kapitanie, ignorancja nie jest obroną przed napaścią na generała oficera, odpowiedział Hayes. Fakt, że nie zweryfikował pan jej tożsamości przed podjęciem fizycznego działania, tylko pogarsza powagę pańskiego wykroczenia. Trzeciego dnia przybył sam generał James Mitchell z komendantem piechoty morskiej i szefem sztabu armii. Sześciu generałów na małej bazie reprezentowało bezprecedensową uwagę, która wysłała fale uderzeniowe przez całą społeczność wojskową.
Śledztwo ujawniło systemowe niepowodzenia, które wykraczały daleko poza słaby osąd jednego kapitana. Kapral Jackson wyciągnął logi komunikacji pokazujące wiele niezgłoszonych skarg na Brennana przez sześć miesięcy. Szeregowa Martinez została przesłuchana, opisując, jak Brennan złapał ją za ramię trzy miesiące wcześniej i wrzeszczał o jej mundurze. Chciałam złożyć skargę, zeznawała, łzy spływały po jej twarzy. Ale wszyscy mówili, że zniszczy moją karierę, jeśli zgłoszę go oficjalnie. Zespół śledczy odkrył, że Hayes doradzał Brennanowi nieformalnie po każdym incydencie zamiast prowadzić formalne działania dyscyplinarne. Pułkownik wierzył, że bojowa przeszłość Brennana przeważała nad jego problemami z zachowaniem w garnizonie, decyzja, która teraz wydawała się katastrofalnie błędna. Generał porucznik Brooks dostarczył rozkaz zwolnienia z wojskową precyzją. Pułkowniku Hayes, zostaje pan niniejszym zwolniony z dowództwa Camp Meridian ze skutkiem natychmiastowym z powodu utraty zaufania do pańskiej zdolności do dowodzenia. Pozostanie pan pod śledztwem w sprawie potencjalnych zarzutów federalnych związanych z zaniedbaniem w nadzorowaniu. Hayes stał w swoim biurze po raz ostatni, zabierając swoje rzeczy osobiste, podczas gdy policja wojskowa nadzorowała. dwadzieścia dwa lata służby, kończące się w hańbie, ponieważ nie zatrzymał wzorca, o którym wiedział, że jest niebezpieczny. Pułkownik Rebecca Walsh przybyła helikopterem w ciągu dwóch godzin, przynosząc ze sobą reputację dla ścisłej dyscypliny i zerowej tolerancji dla niewłaściwego postępowania. Federalni marszałkowie aresztowali Brennana wkrótce potem, zakuwając go w kajdanki i ładując do pojazdu transportowego, podczas gdy personel bazy obserwował w osłupiałej ciszy. Generał Mitchell poprosił o prywatne spotkanie z Brennanem, zanim władze federalne przejęły areszt. Krótkie spotkanie w sali konferencyjnej było druzgocące. Kapitanie Brennan, powiedział przewodniczący, jego głos niosący absolutną władzę. Nie tylko zaatakował pan moją córkę, gdy wykonywała oficjalne obowiązki. Zaatakował pan instytucjonalną władzę każdego oficera w mundurze. Pańska ignorancja jej tożsamości jest nieistotna. Nie zweryfikował pan przed podjęciem fizycznego działania. Naruszył pan każdą zasadę wojskowego przywództwa i honoru. Sześć miesięcy później Federalny Sąd w centrum Waszyngtonu był wypełniony personelem wojskowym, gdy kapitan Marcus Brennan otrzymał swój wyrok. Słowa sędziego odbiły się echem przez salę sądową i przez społeczność wojskową. Kapitanie Brennan, został pan uznany winnym wszystkich zarzutów federalnych, w tym napaści na federalnego oficera i pozbawienia praw pod pretekstem władzy. Dowody przedstawione podczas tego procesu demonstrują wzorzec agresywnego zachowania, który kulminował w nieuzasadnionym ataku na generała oficera wykonującego oficjalne obowiązki. Wyrok był surowy, ale oczekiwany. Osiem lat w federalnym więzieniu, a następnie trzy lata nadzorowanego zwolnienia. Brennan miał również stawić czoła wojskowemu sądowi wojennemu po zakończeniu swojego federalnego wyroku, zapewniając, że jego zwolnienie ze służby będzie trwałe z utratą wszystkich świadczeń.
Generał porucznik Sarah Mitchell siedziała na galerii sali sądowej, niedawno awansowana za jej profesjonalne radzenie sobie ze śledztwem. Jej obecność służyła jako przypomnienie instytucjonalnej władzy, która została zaatakowana. Jej zeznania podczas procesu były druzgocące w swojej precyzji, opisując nie tylko napaść, ale szersze implikacje dla wojskowej dyscypliny i szacunku dla dowództwa. Pułkownik Hayes otrzymał dwa lata w federalnym więzieniu za zaniedbanie kryminalne i niepowodzenie w utrzymaniu właściwego nadzoru dowodzenia. Jego wojskowa emerytura została przepadła i został mu zakazany dostęp do federalnego zatrudnienia na całe życie. W Camp Meridian transformacja była kompletna i trwała. Pułkownik Walsh wdrożyła reformy, które stały się standardem we wszystkich instalacjach wojskowych. Anonimowe systemy zgłaszania zidentyfikowały dziesiątki potencjalnych przypadków wcześnie, zapobiegając eskalacji do zachowań kryminalnych. Sierżant Carter został awansowany na sierżanta pierwszego stopnia i został starszym doradcą szeregowym do spraw klimatu dowodzenia. Stołówka, w której nastąpiła napaść, została odnowiona i teraz wyświetlała tablicę upamiętniającą znaczenie wojskowej dyscypliny i szacunku dla władzy. Podczas pierwszego szkolenia Walsh jako dowódcy, żołnierze byli świadkami natychmiastowej zmiany kultury, gdy demonstrowała nowe protokoły zgłaszania i jasno pokazała, że agresywne zachowanie spowoduje natychmiastowe śledztwo i usunięcie. Lata później akademie wojskowe nauczały tego przypadku jako przykładu tego, jak jeden moment słabego osądu zniszczył kariery, ale zreformował całą kulturę. Osiem lat Brennana w federalnym więzieniu służyło jako trwałe przypomnienie, że władza wojskowa wymaga szacunku i że ci, którzy naruszyli tę zasadę, spotkają się z pełnym ciężarem zarówno wojskowej, jak i cywilnej sprawiedliwości. Jeśli ta historia cię poruszyła i pokazała, jak jeden moment słabego osądu może zniszczyć kariery i przekształcić całe instytucje, zostaw komentarz o tym, co najbardziej do ciebie przemówiło. Może byłeś świadkiem podobnych sytuacji, w których czyjeś działania miały konsekwencje daleko wykraczające poza to, co sobie wyobrażali. Albo być może znasz kogoś w wojsku, kto widział znaczenie właściwego szacunku i dyscypliny na własne oczy. Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej. A jeśli chcesz więcej pasjonujących historii odpowiedzialności i sprawiedliwości, upewnij się, że subskrybujesz.